Siema, siema, Irokez z tej strony.
Witajcie, Bartek z tej strony.
Dokładnie, ze mną Bartek. E, Bartek przed, przed chwilą w zasadzie można powiedzieć, bo dla mnie będziemy ściemniać. <laughs> Sceneria niewiele się zmieniła.
I tak.
E, nagrywaliśmy a propos drogi wojownika.
Zgadza się.
A propos, wiesz, stereotypów fightera, wszystkiego po kolei. I teraz pogadajmy o tych właśnie stereotypach, o związkach. Bo teraz mamy, mamy wojownika, tak? Mamy faceta, który używa siły, bądź tej siły nie używa, używa mocy, różnie to bywa.
Tak. Mhm.
E, I teraz warto też się przyjrzeć temu, jak wyglądają nasze związki.
Yy, tak, no podstawowy problem polega na tym, że tak naprawdę nie spotyka się dwoje ludzi, tylko spotykają się dwie maski.
A, dobra.
Zaczynamy od tego, że yy, wszyscy, wszyscy mamy maskę, taką pierwszą dla nas samych, czyli tworzymy, można powiedzieć, fałszywą, wyidealizowaną tożsamość dla siebie samego, wersję siebie dla siebie samego.
Wersję siebie. Mhm.
Potem tworzymy kolejne maski na potrzeby przyjaciół, bliskich, znajomych i wszystkich innych ludzi.
Tak.
Wchodzimy w rolę, ale one wrastają do tego stopnia w nas, że ciężko nam odróżnić naprawdę głębię naszej istotowości, głębię jaźni od tego, co tak naprawdę promujemy na zewnątrz. I teraz pojawia się kobieta i mężczyzna, spotykają się i teraz tak, na poziomie ciała, powiedzmy, pomiędzy nimi jest pełne przyciąganie. Zgadza się energetyka, chemia ciała się zgadza, wszystko pasuje.
Czyli w zasadzie wszystko pasuje.
I teraz zakochanie pojawia się wtedy, kiedy pierwsza maska podoba się drugiej masce.
I tu pojawia się wyzwanie.
No, wyzwanie się pojawia, bo jedziemy na, na fali po prostu hormonów. <laughs> Wszystko jest tak naprawdę słodką, piękną iluzją.
Mhm.
W pewnym momencie nie wystarcza energii do tego, żeby utrzymać maski. Pojawiają się pęknięcia w tej idealnej, w tym idealnym układzie.
Dobra.
Prędzej czy później jedna z osób nie, nie utrzymuje dłużej maski i zaczyna prezentować może nawet nieprawdziwą, tylko swoją wewnętrzną maskę.
Swoją prawdziwą twarz. <laughs> No tak.
<laughs> Tak.
No bo ten proces jest trochę dłuższy. Coś mi się z gimbalem dzieje, sam, sam działa.
No i teraz co? O kurde.
Czekaj.
<laughs>
Okej, dobra.
Czekaj, żebyśmy nie, jakieś drzewo nie weszli, bo ja się gapię w tą kamerę.
<laughs>
<laughs> e,
No ale okej, dobra, to przejdźmy do, do tego, tak, słuchaj, no mamy, e, mamy tak, znowu popatrzmy na to, bo ja jestem takim gościem, który lubi przedstawiać tematy, wiesz, systemowo, stereotypy.
mhm.
E, mamy związek, tak, ten związek istnieje, zakładamy te maski, no i maski stwierdzają, że na przykład chcemy być razem na dłużej, e, no i wchodzimy w rolę e, mąż, żona.
Mhm. Tak. No i to jest właśnie kolejna maska, która tym razem nawet nie tyle sami ją wybieramy, co jest jakby genetycznym takim obciążeniem rodowym, może, o, może tak bardziej. To są programy rodowe.
No tak, bo to mamy wkute w podświadomość, że małżeństwo powinno wyglądać tak, a nie inny sposób, mamy się zachowywać tak, a nie inaczej.
Yy, tak. Mąż się zachowuje konkretnie, żona konkretnie i nawet nieświadomie po prostu przed, mimo że nawet bardzo byśmy nie chcieli być tacy jak rodzice czasami, robimy dokładnie to samo, ponieważ to nie jest na, na poziomie wejścia głęboko w ten temat i przepracowania go, tylko negacji.
I to robimy dokładnie to samo.
A wszystko, co negujesz i z czym walczysz, tak naprawdę wzmacniasz to swoją energią.
Tak, tak, ja to kumam.
Wiem o tym. No jasne, ja wiem, że to...
<laughs> bo, bo jak popatrzę, wiesz, teraz no sorry, ale na mój związek, e, pozdrawiam Anię.
Pozdrawiam, też poznałem. <laughs> Super dziewczyna.
<laughs> No to powiem, że wiesz, ugrzęźliśmy w tym. Tak naprawdę, tak naprawdę to, co teraz mówisz, no co jest dzisiaj z tym gimbalem?
Mhm. Aha.
E, tak jak teraz właśnie mówisz, no to z doświadczenia wiem, że wskoczyliśmy w tę rolę, no i potem no było jak było. Na zasadzie, wiesz, takiego fightu, e, nie współpracy.
Tak.
I teraz powiedz mi, e, w którym etapie, jak to rozpoznać, że na przykład mamy założoną maskę, no bo wiem, że wszechświat nam podpowiada.
Oczywiście i wszystkie katastrofy tak naprawdę i ból temu służą, żebyśmy budzili sami siebie. Czyli nie zaczynam od zmieniania mojej partnerki, tylko od zauważenia programów i schematów w sobie. I teraz druga osoba może wcale nawet o tym nie wiedzieć, bo ona może załóżmy nie akceptować tego, tak? Co jakieś tam pierdoły, jakąś magią się zajmujesz, już ci całkiem odwaliło. Ale jeżeli posprzątasz swoje programy rodowe, jeżeli zobaczysz swoje mechanizmy, swoje blokady, yy, tym samym zmienia się cała energia w polu pomiędzy wami i to ma wpływ na nią. Nawet jeżeli ona sobie tego nie uświadamia, to i tak będzie się zmieniała.
No i teraz wiem, co to znaczy y, walczyć z wiatrakami.
No, <laughs> tak.
<laughs> bo, bo chciałem zmieniać właśnie e, Anię. Nie wiedziałem, że w pierwszym muszę zmienić siebie. Żeby dać przestrzeń do, do w ogóle zmiany po prostu w tym związku.
Mhm. Oczywiście, a to jest w ogóle etap, w którym chcemy kogoś zmieniać, gdzie tu jest bezwarunkowa miłość.
Jaka miłość, stary, ja w ogóle nie wiedziałem, co to jest. Bo nam wpoili, że miłość to jest wtedy, jak się pobierzemy, mamy dzieci, zbudujemy dom, posadzimy drzewo, to to jest miłość.
No,
I jak ja mogę kogoś obdarować miłością, stary, ale to moje przemyślenia już po fakcie, tak, po trzynastu latach. Jak mogę obdarować kogoś miłością, jak sam siebie nie kocham?
no dokładnie. I, i po to spotykamy siebie, żeby nam było nawzajem, żeby nam było łatwiej zrozumieć, bo ciężko zobaczyć w sobie pewne rzeczy, jeżeli nie ma jakby reakcji ze strony otoczenia.
Tak. Dystansu, też do samego siebie.
Yy, tak. Natomiast stan zakochania z reguły sprawia to, że pomimo, że boli, że są tarcia, to nie chcemy się rozstać. Czyli jakby wszechświat w ten sposób zabezpiecza, żebyśmy przedwcześnie nie opuścili doświadczenia.
E, no i powiem Ci szczerze, że to jest nas, następny taki moment, w którym ja stwierdziłem normalnie eureka. E, normalnie walnąłem na kolana, jak sobie uświadomiłem, że tak naprawdę druga strona, czyli partner bądź partnerka, jak się to nazywa, czy to żona, czy nie żona, e, zwał jak zwał, tak? E, jest naszym nauczycielem.
Yy, zgadza się. I teraz mamy tutaj, można powiedzieć, dwa takie podstawowe typy relacji partnerskich. Znaczy partnerskich. <laughs> Chciałbym, żeby to było partnerstwo.
No,
<clears throat> Relacji w związkach. Pierwsze to jest coś, co ludzie nazywają bliźniaczym płomieniem. I to jest no, potężne przyciąganie na, na poziomie gdzieś tam fizycznym, emocjonalnym, ale jesteście tak skonfigurowani oboje w stosunku do siebie, że w negatywny, taki bolesny sposób, może nie negatywny, ale w bolesny sposób wybijacie sobie wszystkie punkty.
uczymy się.
To jest idealna konfiguracja. Tu, tu, tutaj coś wystaje, to tutaj jest wgłębienie. I rozumiesz, nie? Pełne dopasowanie. Wszędzie wiem, gdzie nacisnąć, żeby bolało.
Eee, skąd to znam?
Znasz. To jest tak.
<laughs>
Szybka nauka, ale bardzo bolesna. Często, często związki oparte właśnie o, o taką konfigurację są wręcz toksyczne.
Mhm.
I no, wymaga to naprawdę wiele uważności, żeby, żeby taki związek uzdrowić. Najczęściej po prostu lepiej podziękować. I są też, są też nie, właśnie nie bliźniaczy płomień, tak zwany, tylko bratnie dusze.
Tak.
No, to, to jest taka konfiguracja dwo, dwojga ludzi, czy tam dwóch osób, które wzmacniają to, co pozytywne w sobie. I one są bardziej harmonijne, aczkolwiek mniej ognia często w tym bywa.
No, ale to też takie dusze to tak naprawdę się spalają.
Mówisz o bliźniaczych, tak?
Tak.
Tak, tak, znaczy dusza nie, ale, ale oczywiście nasze ego tak, totalnie, totalnie.
Znaczy się, wiesz,
To jest, to jest właśnie oparte o walkę. Ale dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że jesteśmy uzależnieni od, od wysokich emocji, od, od skoków emocji, od adrenaliny. Nawet jeśli one są bardzo negatywne, często nasze umysły są, znaczy właśnie nawet mózgi bym powiedział, są uzależnione od, od właśnie hormonów, od tej całej huśtawki.
no bo to są takie szoty dopaminy, tak? Eee, można powiedzieć, że to w zasadzie jest narkotyk, tak?
Tak, przeróżne. Jest to, jest to dokładnie, jest to narkotyk. I w pewnym momencie zdajemy sobie sprawę, że przy takim natłoku bodźców, jaki w, w dzisiejszym świecie nas jakby dotyka, nie potrafimy być w ciszy. Zwyczajnie nie potrafimy. I podświadomie dążymy do konfliktu, żeby w pewien sposób ten poziom tych, tych wszystkich hormonów wyrównać.
No bo weź teraz, wiesz, yy, ja, ja to pojąłem, tak? Znaczy inaczej, pojmuję. Część już mam ogarniętą, ale no jest też część, którą teraz ogarniam na bieżąco i tym procesem już się, yy, no mogę nie tyle co pochwalić, ale podzielić. I, i, i to jest niesamowicie istotne, żeby zrozumieć, że tak naprawdę ta druga strona związku, relacji pomiędzy kobietą a mężczyzną, żeby tu znaleźć po prostu pewne zależności.
Mhm.
My nie jesteśmy od tego, żeby między sobą walczyć e, na pewnym etapie.
Absolutnie. Ani też od siebie wymagać. Jeżeli wchodzę w miłość bezwarunkową, akceptuję drugą osobę, natomiast widzę też, czego mnie uczy
Ale...
Jakie mam w sobie niedobory. I teraz tak, pomiędzy tym ani bliźniaczy płomień, ani bratnia dusza, tak naprawdę relacja powinna opierać się o, jeżeli, jeżeli się decydujemy na, tak, na taką drogę życia, że razem, tak, no to w pełnym partnerstwie, czyli ja pracuję nad sobą, ona pracuje nad sobą i z dużą cierpliwością do siebie nawzajem pokazujemy sobie, gdzie są niedobory, gdzie jeszcze boli, gdzie są blokady.
Mhm. Nie naciskaj, bo tam boli, tak?
E, tak, i to, i to wcale nie, to wcale nie musi być takie, takie znowu różowe i piękne i świetliste, bo celem jest tak naprawdę coś innego, jest wyjście na wyższe poziomy w ogóle naszego człowieczeństwa.
Zostaw ten punkt.
Oczyszczenie miłości do takich poziomów, które no nie są y, przeważnie w ogóle brane pod uwagę w takich, powiedzmy, no, w większości związków.
Mhm.
Gdzie, tak jak mówiłeś, chodzi o wspólny kredyt, wychowanie dzieci i, i co, i, a najlepiej jeszcze co sąsiedzi powiedzą. Nie?
No i wtedy żyjemy oczekiwaniami innych, wchodzimy właśnie w tą pętlę, która nas tak naprawdę więzi. E, I często bywa tak, że na przykład przed, w cudzysłowie teraz mówię, tym progiem małżeństwa, wszystko jest super, zarąbiście.
Mhm. No bo,
Tak? Jest, jest fajnie, wszystko akceptujemy, nawet te maski, które mamy, dobra, akceptujemy, biorę w ciemno.
no tak, ale to...
I potem wchodzimy w tryb małżeństwa i nagle się okazuje, jep.
No to słuchaj, dokładnie to wygląda jakbyś, nie wiem, wszedł na plażę z wciągniętym brzuchem i kaloryfer, nie? I cię napompowany, ale ile tak będziesz chodził, nie?
<laughs>
Nawet jak tam poderwiesz jakąś dziewczynę na tej plaży, na ten wciągnięty brzuch, to ile tak wytrzymasz?
Tak.
I tak samo jest z tymi maskami.
I to jest, e, to jest klucz tego wszystkiego, żeby do życia podchodzić świadomie. I tutaj, żeby świadomie się z tym mierzyć, a propos, a propos właśnie związków, relacji, e, jakiekolwiek by one nie były, tak, pomiędzy kobietami i facetami, to naprawdę jako wojownik musisz mieć jaja, żeby pewne rzeczy no po prostu zaakceptować i, i uświadomić sobie, dopuścić, że no niekoniecznie to, co sobie myślałeś przez całe życie, to jest prawda, bo nagle okazuje się, że to jest nic innego jak iluzja
Tak. Pamiętajcie jeszcze, że w miłości przede wszystkim istnieje zasada, że kochana i kochająca osoba musi być wolna, w pełni wolna. Wszelkie oczekiwania i próby przytrzymania na siłę takiej osoby, człowieka.
człowieka. Ja nie lubię określenia osoby.
A, fakt.
No, no ale okej.
Przepraszam, przepraszam, to tylko właśnie o, kolejny mechanizm, automatyzm.
Okay. Automatyzm.
Masz rację. Człowiek musi być w pełni wolny, czyli do związku, do relacji nie wolno dążyć też na siłę, na zasadzie a, przeżyliśmy, nie wiem, pięć lat i, i teraz będę o to walczył na wszelką cenę, ty się musisz zmienić. Yy, bo to nie o to chodzi, żebyśmy tak długo, nie wiem, to, to nie zawody, kto z kim dłużej będzie. Jesteśmy w rozwoju, jesteśmy w drodze. Spotykamy drugiego człowieka po to, żebyśmy mogli jeszcze wyżej się wznieść.
Mhm. Tak.
Żeby ta miłość mogła przybrać taki kształt, taką pełnię, Która wcześniej była po prostu no, niedoścignionym marzeniem.
Czyli co, słuchaj, e, biorąc pod uwagę słowo miłość, o którym właśnie tu powiedziałeś, ja mówiłem, że to jest wypaczone sformułowanie, e, tak standardowo, tak, które ma, które obowiązuje.
Jest.
Na tą chwilę po tej rozmowie powiem Ci szczerze, że ja rozumiem miłość na już inny sposób. Akceptacja? Zrozumienie? Tak?
Obdarowanie wolnością, zaufaniem.
Tak? Tak?
Prze- przestajemy projektować na drugiego człowieka nasze e, własne słabo, ale też nasze, nasze słabości, tak?
Oczekiwania.
No bo łatwiej jest powiedzieć, ty jesteś taka, a tak naprawdę...
No, no jest takie przysłowie, że w swoim oku belki nie widzisz, a, a, a w cudzym źdźbło zauważysz.
Hmm. Tak. Ale to jest ogromny dar, po to, po to się spotykamy, żeby dzięki komuś zauważyć. To jest jak lustro, tak? Ja sobie nie widzę, ale druga osoba mi pokaże. Przepraszam, człowiek...
A, dobra, dobra, ale to jest właśnie zarąbiste, bo ja ostatnio, jeśli, e, wiesz, podchodzę do tego w ten sposób i chcę poznać siebie, tak naprawdę patrzę na całe otoczenie wokół, bo one mi pokazuje, gdzie są moje niedobory.
<laughs> Mhm. No tak. Dlatego w ogóle realizujemy się w doświadczeniu, dlatego tak istotna jest uważność. Tak na, jakby podstawą ścieżki wojownika, może to jest bardzo ważne, podstawą ścieżki wojownika jest uważność w każdej chwili, w tu i teraz. Bo tam są wszystkie odpowiedzi, jakich potrzebujemy.
No i na dzień dzisiejszy popatrzę na nasze związki. Ja nie wiem, co z tą kamerką dzisiaj się, się dzieje, wszystko przeciwko nam. <laughs> Zimno i chyba, chyba statyw ma dosyć. Eee,
No jeszcze chwilę tylko, jeśli mógłbym zdanie wtrącić.
no bo właśnie ja chciałem teraz, sorry, ja ci się wetnę teraz.
A.
Chodziło mi o to, stary, że tak, w związku ma, często zdarza się tak, że jedna osoba właśnie tak powiedziałeś, otworzy oczy. Mówię na swoim przykładzie.
Aha.
E, oczy się otwarły i w tym momencie wake up! <laughs> Do drugiej strony, tak? Budź się, przecież ja widzę ten świat inaczej, pogięło cię. I wiesz, chodziło o taki atak.
E, jasne, jasne, znam sprawę.
I to, i to <laughs> widzę, że to jest taki standard, który się powtarza.
Często, często. Słuchajcie, po prostu tak. Ja wiem, że chcielibyście dobrze dla, dla swoich ukochanych, ale oni się muszą obudzić w swoim tempie. Jeżeli coś próbujesz przyspieszyć, to to nie będzie dobre dla tej osoby, może dla ciebie, ale ta, drugi człowiek, drugi człowiek potrzebuje konkretnych bodźców, czasami bolesnych.
Katastrofa.
Więc budzenie się w swoim tempie, zaliczenie swojej własnej katastrofy, która gdzieś zawali iluzję starego świata, jest dobre. I teraz właśnie, jeżeli, ma, jeżeli mamy prawdziwą, bezwarunkową miłość, to to nie jest fikcja, że ja cię będę ekranował od wszystkiego, co, co negatywne.
Mhm. Ja dam ci doświadczyć.
Bo da, dam ci doświadczyć z miłości, ale jestem w swojej świadomości stabilny obok, jeżeli naprawdę kocham, tak? Zawsze możesz być jakby tym wsparciem dla drugiej osoby, ale nie rób nic za nią, bo ona musi, ona musi sama wejść na tą, na tą ścieżkę, na ten poziom.
Wiesz, można to, można to, wiesz, zwrócić uwagę na pewien punkt. Na przykład, tak?
Tak.
To tam masz tak jak z dzieckiem, nie? Powiesz, nie dotykaj, bo to jest gorące, ale pozwolisz mu dotknąć, żeby sam się przekonał.
Tak.
No bo wtedy szybciej się zrozumie.
Oczywiście.
O, rzeczywiście, o jeb, to jest gorące.
Tak, tak. No, w kontrolowany sposób, bez, bez, bez wariactwa. Natomiast rzeczywiście jesteś jakby takim uważnym obserwatorem, kochającym obserwatorem i w ogóle w twoim polu świadomości drugi człowiek może się zmieniać.
No oczywiście.
Kobieta może się zmienić przy tobie dzięki temu, że ty wyszedłeś ze swoich schematów.
O właśnie, czyli przekaz tego nagrania. Wzrastajmy sami i pozwólmy wzrosnąć innym.
I przestańmy mylić miłość z seksem, z pieniędzmi, z poczuciem bezpieczeństwa i z przyzwyczajeniem. Przyzwyczajenie jest zgubne, to jest kolejny schemat.
Kolejna maska, <laughs> jebut. Także pozdrawiamy Was serdecznie. Jak chcecie więcej, to zapraszamy do lajkowania, subskrybowania kanału Irokez Slava na Polface'ie czy tam na YouTubie. Pamiętajcie, że ani Polface, znaczy ani, ani Facebook, ani YouTube nie przyślą Wam powiadomień. Trzeba po prostu zerknąć i zobaczyć samemu, co się u nas dzieje. A myślę, że tych materiałów, Bartek, będziemy mieć. Oj, będziemy mieć.
Ech, no idzie jakoś, no idzie.
Także dzielimy się wiedzą i doświadczeniem. Pozdrawiamy Was. Buziaki.
<laughs> Bądźcie wolni, trzymajcie się.
Na razie.